To nie były plotki na temat Stockingera i Górskiej. Tak pożegnali się z Pytaniem na śniadanie. Widzowie Pytania na śniadanie zdążyli przyzwyczaić się w ostatnim czasie do kolejnych zmian prowadzących i zaskakujących decyzji producentów. Teraz okazuje się, że z programem może pożegnać się kolejny duet gospodarzy. Czy Robert Stockinger i Joanna Górska znikną z anteny telewizyjnej Dwójki? PNŚ notuje spadek oglądalności. Po zmianie zarządu Telewizji Polskiej na Woronicza rozpoczęły się wielkie zmiany, które dotknęły nie tylko najbardziej kontrowersyjnych prezenterów serwisów informacyjnych, ale także gospodarzy popularnych teleturniejów, a przede wszystkim flagowego cyklu Dwójki, czyli Pytania na śniadanie. Największe gwiazdy porannego cyklu musiały pożegnać się z pracą, a na ich miejsce producenci zatrudnili dziennikarzy przed laty związanych ze stacją, a także tych, których do tej pory można było oglądać jedynie u konkurencji. Niestety zwolnienie Izabelli Krzan, Tomasza Kammela, Idy Nowakowskiej i innych nie wyszło formatowi na dobre, co potwierdziły rozczarowujące wyniki oglądalności, sporo odstające od tych, które PNŚ notowało za czasów prezesury Jacka Kurskiego. Robert Stockinger i Joanna Górska znikną z PNŚ? W związku z tym zapadły kolejne decyzje, które mają przywrócić programowi dawny blask. Wiadomo już, że z funkcji szefowej formatu została odsunięta Kinga Dobrzyńska, którą w tej roli ma zastąpić Barbara Dziedzic. Teraz okazało się, że przyszedł czas na pierwsze zmiany wśród prezenterów. W dość tajemniczy sposób z widzami Pytania na śniadanie pożegnała się Joanna Górska i Robert Stockinger. Dziękujemy za ten wspólny poranek. Jest nam szalenie miło, że byli Państwo z nami. Bardzo dziękuję Ci za to wszystko, Asiu, powiedział syn gwiazdora Klanu. Robert, bardzo dziękuję. Ja również za wszystko, co się wydarzyło, jeśli chodzi o program Pytanie na śniadanie, dodała jego koleżanka. Czy to oznacza, że słynny duet nie pojawi się już na antenie? Wiele na to wskazuje. Górska i Stockinger najprawdopodobniej na antenę już nie wrócą. A na pewno nie w dotychczasowej parze, potwierdził informator serwisu Plotek.